Parę zdań muszę powiedzieć na temat tej aktualnej sytuacji w Polsce, a więc tego wszystkiego, co się organizuje wokół Kukiza, czy w ogóle to zjawisko Kukiz, zjawisko społeczne. Nie tylko osoba, bo osoba firmuje swoją twarzą, swoimi zachowaniami, a tworzy się pewien ruch społeczny, pewne ogromne poruszenie obejmujące miliony ludzi i to miliony ludzi wiedzionych pewną nadzieją na poprawę sytuacji. Buduje się coś, co jest cały czas w takim zaczątku organizacyjnym i nikt nie wie, jak to się dalej potoczy, jakie jest dla nas miejsce w tym ruchu ewentualnie, czy w ogóle jest, bo to jest bardzo bezprogramowy ruch, bezideowy, taki bardzo, taka magma programowa. Jak my się mamy zachować w tej sytuacji jako prawica liberalna? My widzimy jako Kongres Nowej Prawicy rozwiązania dla Polski, a wokół nas nie buduje się wielki ruch społeczny, buduje się wokół Kukiza, jak się mamy zachować. Proszę Państwa, nie jest to wielka nadzieja. Ja rozumiem, że miliony ludzi pokłada nadzieję, że ten ruch Kukiza stworzy z Polski kraj, w którym normalnie będzie można żyć i nie trzeba będzie uciekać za granicę. Takie są nadzieje i oczekiwania. Wielkie były oczekiwania, jeszcze większe oczekiwania i większe nadzieje były pod adresem Solidarności i skończyło się czym się skończyło. Skończyło się niczym. Więc musimy dmuchać na zimne i patrzeć teraz na ten ruch z punktu widzenia doświadczeń Solidarności. Otóż ruch społeczny, czyli wielkie nadzieje, które nie mają zdefiniowanego celu programowego, zawsze skończą się niczym. To jest tak, jakby rozbitkowie wsiedli na tratwę i każdy wiosłował w innym kierunku. To ta tratwa donikąd nie popłynie. Trzeba najpierw zdefiniować, w którą stronę wieje wiatr i gdzie mamy do najbliższego brzegu i jak tam dopłynąć, i wszyscy muszą wiosłować zgodnie w tym samym kierunku. Czyli trzeba mieć bardzo dokładnie określony cel programowy, dokąd chcemy wyjść. Żeby nie było tak, że zło, które nam teraz doskwiera, zamienimy na coś innego i okaże się to jeszcze większym złem. Żeby do tego nie dopuścić, musimy zdefiniować, czym jest to zło, w którym tkwimy i czym powinno być dobro polityczne, czym mamy to zastąpić. A w tych rozważaniach najważniejsze jest to, że nie powinniśmy pokładać nadziei na tak zwaną zbiorową mądrość Polaków. Nie tylko Polaków. Żadna nacja, żadna... Jest obiektywną prawidłowością, że każda duża grupa ludzi Składa się w większej liczbie z tych, którzy mniej rozumieją i mają mniejsze takie poczucie służby społecznej, a w znacznie mniejszej liczbie tych, którzy dokładnie rozumieją zjawiska i mają poczucie służby społecznej. I jeżeli będziemy się odwoływać w dół do ludu, to zawsze popełnimy błąd. My powinniśmy odwoływać się do elit. Rozumiem, że my ich prawie że nie mamy, że to są szczątkowe bardzo elity, ale zawsze powinniśmy się odwoływać do elit i nie patrzmy na to, żeby ruch Kukiza cieszył się uznaniem i uwielbieniem nie 20, ale 30% elektoratu. To nie jest wartość. Wartością tego ruchu będzie to, jeżeli będzie szedł za głosem ludzi rozsądnych, rozumnych, rozumiejących cele polityczne, ekonomiczne i kierujących się odpowiedzialnością za naród i państwo. I taka szansa jest. I tylko w tym upatrujemy naszych nadziei Kongresu Nowej Prawicy.